Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj kolejny odcinek planszowych wieści i kolejna porcja informacji od Portal Gamesu. Dobra, już. Ok, mam poprawiony kołnierzyk, żeby ładnie dla Was wyglądać. Dobra, i słuchajcie, co tu mamy? Po pierwsze mamy premierę. Premierę Marvel United. Opowiadałem o tych grach już w jednym z odcinków właśnie planszowych wieści, więc jeżeli jeszcze nie zdecydowaliście się, nie kupiliście, a chcielibyście coś więcej na ten temat się dowiedzieć, to zapraszam na te filmy. Civil War i Multiverse, te dwa dodatki. I tak, Multiversum otwiera się na oścież i wkracza do szybkiej gry kooperacyjnej pełnej wyzwań. Gracze tworzą zespół bohaterów ze wszystkich rzeczywistości, łączą siły, aby udaremnić mistrzowski plan z najpotężniejszych złoczyńców, z jakiej linii czasowej by nie pochodzili. To jest rzecz, która łączy się absolutnie ze wszystkimi pozostałymi dodatkami z tej serii Marvel United. Przeznaczona jest dla 1 do 5 graczy. Czas rozgrywki bardzo krótki, bo około 40 minut, próg wejścia 14+. Ma trzy tryby rozrywki: klasyczną kooperację, tryb 1 kontra reszta graczy oraz również można zagrać w to solo. Jeżeli chodzi o Marvel United Civil War, to jest 1 do 6 graczy. Czas rozgrywki podobny, ale to nie jest już samodzielna gra, tak jak Multiverse jest kolejną podstawką, tak Civil War jest już tylko dodatkiem, więc należy go łączyć z różnymi innymi podstawkami. I to tyle byłoby w kwestii premier. Natomiast to, co mnie najbardziej osobiście interesuje, to przedsprzedaż. I no tutaj czekałem bardzo długo i przyszło akurat w takim niezbyt fortunnym dla mnie finansowo momencie. Jest to drogi zestaw, nie licząc już tego, że tutaj mamy dwa dodatki, które zniknęły bardzo szybko po prostu. One są wprawdzie po angielsku i tak dalej, ale po prostu to były takie bonusy, które portalowi udało się od Simonów wydębić i dostarczyć. Natomiast pojawiła się trzecia i czwarta kampania Cthulhu Death May Die. Przy czym trzecia kampania to jest dodatkowy, taki nowy, jakby nowa podstawka. Pojawił się też dodatkowy Cthulhu, więc no, mamy tak, pierwszą podstawkę, która zawiera dwóch Cthulasów. Wyszła Czarna Koza i Yog-Sothoth, czyli czterech Czterech mieliśmy już tych przedwiecznych. Tu się pojawia piąty, no i oczywiście w tych pudełkach też są dodatkowi przedwieczni, tak? Dobra, sprzedaży trzech nowych pozycji w linii Cthulhu Death May Die, Strach przed Nieznanym, to jest właśnie ta nowa podstawka, kampania czwarta oraz Ithaqua. No, o tych bonusach, no to niestety już tylko możemy pomarzyć. Komu się udało wyrwać, to super. Natomiast nic straconego jeszcze tak do końca przynajmniej, dlatego że jak sobie wejdziecie na Facebooka, na polską grupę fanów Cthulhu Death May Die, to znajdziecie tam polskie tłumaczenie. I rozmawiałem z autorem, on w tej chwili szykuje poprawki i tak dalej, więc będzie po prostu nowa odsłona tych jego prac, które wykonał, a obejmuje naprawdę bardzo dużą ilość zarówno i przedwiecznych, jak i różnych nowych potworów oraz obejmuje także przede wszystkim całą masę badaczy. Dobra, Strach przed Nieznanym. Strach przed Nieznanym to pełna pasji, samodzielna, kooperacyjna gra planszowa, więc jeżeli nie macie kampanii pierwszej, możecie kupić kampanię trzecią i grać w nią samodzielnie. Nie wymaga żadnych dodatków. Natomiast druga i czwarta kampania wymagają którejś z podstawek, albo pierwszej, albo trzeciej kampanii, której ceną za ocalenie rzeczywistości przed przerażającymi koszmarami spoza czasu i przestrzeni jest twoja poczytalność, a może i coś więcej. Strach przed Nieznanym rozwija formułę Cthulhu Death May Die, przynosząc nowy zestaw scenariuszy. Przypomnę, że w jedynce i w dwójce było po 6 scenariuszy, ale te 6 scenariuszy trzeba przemnożyć przez ilość przedwiecznych, więc jest to naprawdę bardzo duży, regrywalny tytuł, albowiem przedwieczni zmieniają to, jak ogrywamy te scenariusze. Na graczy czeka dwóch nowych przedwiecznych, czyli mieliśmy tam już czterech z tych, co wymieniłem, tutaj dwóch to jest sześciu, ten jeden to jest siedmiu. Jest tylko 5 scenariuszy, co ciekawe, wcześniej było 6, które za sprawą modułowej formuły każdej rozgrywki. Ponadto Strach wniósł moduł potworów do wykorzystania w każdej rozgrywce w serii oraz niebezpieczne artefakty, potężne, lecz pustoszące poczytalność badaczy. Aha, czyli mamy nowe artefakty i mamy nowe potwory, które można dołączyć do tych poprzednich części, prawda? Ciekawe, jak to się dokonuje. Jestem Jestem bardzo, bardzo tym zainteresowany. Kampania czwarta rozszerza akcję Cthulhu Death May Die oraz Strachu przed Nieznanym, sprowadzając szaleństwo do miejsc, do których wcześniej nie miało dostępu. Piaski Egiptu, portal do innych wymiarów, podniebny rejs sterowcem. Raz, dwa, trzy, odmęty Nilu, czy ten, czyli 5, tak? Nie, w pudełku znajdziecie 6 badaczy i 6 scenariuszy. O, a także koszmarne stworzenia i potworności z tego i innych światów. Zmieście się z samym Nyarlathotepem <clears throat> i spróbujcie przy tym nie postradać zmysłów. I tak dwóch wielkoformatowych pudełek dołącza także, a tu jest <clears throat> czyli tu jest jeszcze jeden, tak? Czyli mamy tak 2, 4, 6, 7, 8 by było przedwiecznych, tak? 8 przedwiecznych, mamy 12, 18, 23 scenariusze razy 8. No to rzeczywiście, jeżeli chcielibyśmy przejść wszystko, to jest ogrom kontentu do ogrania. Do dwóch wielkoformatowych pudeł dołącza także mniejsze, zawierające nowego przedwiecznego Itaquę, wędrowca na wietrze, a także Shantaki i jego piekielnych towarzyszy. Ten przedwieczny potrafi kontrolować zamiecie i gwałtowne burze śnieżne nękające badaczy, którzy starają się pozostać przy zdrowych zmysłach wśród porywów przywołanego przez niego wiatru. Dodatek może być wykorzystany do rozegrania dowolnego scenariusza oraz w strachu przed nieznanym. No i były te ekskluzywne dodatki i tutaj było tam 20 badaczy ponad, 4 nowe scenariusze. I jeszcze było pudełko Animal Allies jakimś takim zwierzaczkiem, tak? Niestety nakład mocno ograniczony, prawda? Dobra, i teraz tak, mamy tutaj 1 do 5 graczy, nic się nie zmieniło w strachu, 90 do 120 minut, 14 plus. Ok, kampania czwarta, 28 figurek i oczywiście podstawka. Ithaqua, nowy przedwieczny i pełna kompatybilność. Dobrze, to idziemy teraz sobie do sklepu portalu. Tutaj mamy portal, jak sobie wejdziemy w zakładkę przedsprzedaż, no to widzimy już, że tu były te dwa dodatki i niestety one są dla nas całkowicie niedostępne. Natomiast przypomnę, że ciągle w sprzedaży jest bardzo dobrej ceny Trickerion, Army of Dead, Deadlight, Dead by Daylight, Sentinels, Mędrcy. Mędrcy są drugą częścią trylogii, będzie jeszcze jedna część. Jest kolejne rozszerzenie, dodatek do Teotihuacan, ale można też Teotihuacan w wersji takiej deluxe kupić wypasionej. Jest angielska wersja Beyond the Sun to jest Beyond the Horizon, to jest jakby następca Beyond the Sun. No i tutaj już wyszarzone, czyli nie ma już możliwości do kupienia Białego Zamku Maczty. Ona jest, no chyba niedługo już pojawi się w sklepach też, prawda? Więc czekamy. Dobra, idźmy sobie dalej. No właśnie, tutaj ten Animal Allies. Animal Allies, jeżeli ktoś udało się kupić, to dostał coś takiego. Gdzie to jest? Gdzie jest ten Animal? Czy to jest ten Animal? Nie, nie, tu jest Animal, przepraszam. Animal, no to jest co? Jakieś jedno zwierzątko, czy więcej? Cztery figury. Animal Allies z 10 figurkami zwierzęcych sprzymierzeńców, 5 nowymi reliktami. Rozszerzenie w języku angielskim nie jest dostępne w regularnej sprzedaży. Liczba egzemplarzy ograniczona. Więc no tutaj jest tak, że mam nadzieję, że pan Michał Zgódka, Mikołaj Zgódka, przepraszam, dokona tłumaczeń, będzie albo już dokonał i będzie można te rzeczy zrobić. Natomiast figurki trzeba sobie gdzieś tam nabyć czy wydrukować, no, albo zastąpić po prostu jakimiś figurkami z innych gier chociażby, prawda? Jeżeli chodzi o ten drugi dodatek, Unknowable Box, przepraszam za mój <laughs> angielski, to jest zestaw też niedostępny normalnej sprzedaży. Zawiera odblokowane podczas kampanii ekskluzywne rozszerzenia 28 badaczy, 7 potworów, 4 scenariusze. Oczywiście było to po angielsku, ale też mam nadzieję, że tutaj pan Zgódka przetłumaczył te rzeczy i mimo wszystko w jakiś sposób będzie to dla nas dostępne. Dobra. Cthulhu Death May Die, Strach przed Nieznanym, czyli kampania trzecia. I to jest tak, jeżeli chodzi o to, to tak, przedsprzedaż trwa i tą grę jeszcze w listopadzie będzie można kupić, więc ta przedsprzedaż się już niedługo, niedługo skończy. Gra jest średnio trudna, potrafi rzeczywiście skopać tyłek, czasami coś, co sprawdza się w jednym scenariuszu, niekoniecznie sprawdzi się w innym. Każdy scenariusz powoduje, że wygląda ta rozgrywka troszkę, troszkę inaczej, prawda? Więc tutaj mamy kolejnego stwora w tym pudełku. Mamy oczywiście kolejnych badaczy, kolejnych kultystów, jacyś inni troszeczkę niż tam mieliśmy. Inaczej zdecydowanie wyglądają. Są oczywiście nowe kafle pomieszczeń też. I co tu jeszcze mamy? Kości się nie zmieniły, natomiast ciekawe, czy są kości też, bo jeżeli są, no to byłoby super, bo byłoby ich więcej. Tego jestem ciekaw po prostu. To się dowiemy w instrukcji, mam nadzieję, już za chwilę. O, zobaczcie, takie nieregularne kształty też się pojawiły.
No ta plansza tutaj, aha, dodatkowa planszetka się tu pojawiła, tak, jak rozumiem. Po prostu z tymi nowymi stworami, więc to, być może, że to są te potwory, które można dołączać do innych scenariuszy po prostu, nie? No i tak wyglądają ci inni nowi kultyści po prostu, nie? Dobra. Tu jest cała zawartość i nie widzę tutaj kości, więc chyba... Nie, no są tu niby kości, nie? Są nowe też podstaweczki tutaj, te kółeczka do oznaczania. No i masa, masa tych. Mam nadzieję, że one są wszystkie w tym samym formacie, co w poprzednich scenariuszach. Portal wydał też taki dodatek, ale niestety, kurczę, to jest w innym formacie i to jest duży, duży ból, że to nie dopilnowano. Dobra, co mamy tu? Połączcie swoje lęki, wybierzcie jednego starszego boga i pudełko scenariusza. Aha, to są starsi bogowie i scenariusz. Każdy z nich wnosi swoje komponenty, wyjątkowe wyzwania. Z połączenia obu stworzycie niezapomnianą rozgrywkę. Nie dajcie zwyciężyć szaleństwu, powstrzymajcie rytuał, kompatybilność. To dużą zaletą tej gry jest to, że ona się naprawdę szybko składa i rozkłada. Jest to kapitalnie przemyślane i no, jest to jedna z lepiej opracowanych gier pod tym kątem. Więc mamy tak, 46 figurek, 16 kafli terenu, planszę scenariusza, plansza nieznanego, 10 badaczy, 34 karty mitów, 90 kart odkryć nowych, dużo, 90 kart, nie? Tam też chyba było podobne ilości, nie? Poza tym mamy 8 kart niepoczytalności nowych. Narzekałem, że było mało. Mam nadzieję, że te karty też można łączyć. 6 scenariuszy, 6 kart potworów do potworów scenariusza, 8 kart przedwiecznych, po 4 na jednego przedwiecznego, 2 karty popleczniku przedwiecznego, 12 nieznanych reliktów, zupełnie coś nowego, 23 nieznane potwory, 4 nieznane mity, to też jest coś. To. I jest 8 kości, tak. Czyli jeżeli sobie połączymy to wszystko, no to byłoby super. No i pytanie teraz, jak to wszystko sobie przechować fajnie, żeby nam się to wszystko dawało. 30 znaczników macek, nowe znaczniki, 166 żetonów ogólnie. No i instrukcja, tak? Tutaj portal ma podlinkowane filmy, z tego co widzę, one są wszystkie po angielsku. Głównie dotyczą, tu jest unboxing, to jest chyba ten sam unboxing i tutaj jest Tu jest jak grać i tutaj jest jeszcze coś, nie wiem dokładnie co. Nie jest podpisane, a nie będziemy wchodzić teraz. Dobra, instrukcja. Mamy instrukcję do Strachu przed Nieznanym, czyli trzeciej kampanii. I mamy tak, mamy rzeczywiście te kości, 8 kości. Tu są te znaczniki macek. Aha, to są te znaczniki po prostu. I one są chyba w innych kolorach niż poprzednio było. Więc to też fajnie, nie? Bo możemy sobie wybrać, mamy większą ilość kolorów. Losowe lokacje, o zobaczcie, żetony postępu, to tak samo jak było. Te żetony tych bram, czyli portali, tu żetony tuneli. Kurczę, ja zgubiłem sobie jeden ten żeton tunelu, jeśli się nie mylę. Nowe żetony ognia, jeszcze więcej. No i tutaj 6 żetonów umiejętności i żeton pola startowego, tak? Dobra, mamy tak, mamy Catogue i Azatota. Catogue i Azatota, prawda? I tak, tu mamy dole, niezmywalne, Guk, Giajot, Pałowiącz spoza świata, Wieżowy Człowiek i Goast. No i 10 kultystów w trzech różnych odmianach. No i tutaj są ci nowi badacze i znowu chyba jest kolejne dziecko dołączone. Tu są karty scenariuszy, prawda, więc 8 żetonów kosmosu, 26 żetonów zmęczenia, czyli będziemy się męczyć tutaj, tak? Dobra, i jak sobie tutaj przelecimy, to tutaj mamy jakiś kod QR, gdzie nas odnosi do jakiejś strony. Scenariusze, przedwieczni, plansza scenariusza, karty odkryć. Ciekawe, czy te karty odkryć będzie można łączyć. One są, a nie, bo one są przypisane do scenariuszy, prawda? Więc to nie ma. Karty mitów natomiast to jakby ten. Czy te karty mitów będzie można łączyć z poprzednimi? Mam nadzieję, że te ogólne tak. Chociaż nie, bo karty mitów były przypisane do scenariusza i do potwora, więc to też nie, przepraszam. Tutaj ten, no planszetka jak zwykle tutaj bez żadnych zmian. Po prostu, ale ich na pewno można łączyć, dobra. I tu są jeszcze, tutaj są właśnie te żetony, są pokazane, jak to można robić przejścia za pomocą tych żetonów. Dobra, są kości. Super, bo ja miałem dodatkowy zestaw kości, ale narzekałem, że kurde, przydałby się jeszcze jeden zestaw, nie? I jest jeszcze jeden, więc super, po prostu będzie multum tych kości, ale będzie sobie można grać, że każdy, nie będzie się trzeba aż tak bardzo wymieniać tymi kośćmi.
Po prostu tutaj, nie? Dobra, atak, akcje specjalne scenariusza, przeszukaj lub walcz, obrona przed wrogiem, koniec tury, ogień, sprawdzanie stosu odrzuconych kart mitu, sprawdzanie warunku przywołania przedwiecznego, efekty przedwiecznego na koniec tury, co jeżeli będzie śmierć badacza, przerwanie rytuału, walka z przedwiecznym, limit komponentów, rozstrzyganie remisów i wątpliwości, sprawdzanie odległości, o tutaj widzicie, i zakończenie gry. Wszyscy wygrywacie grę albo przegrywacie grę i podane warunki. Zasady nieznanego. Jeśli gracze chcą spróbować bardziej wymagającej rozgrywki, ona już jest wymagająca, mogą dodać ten specjalny zestaw zasad do dowolnej gry. Aha, czyli te zasady nieznanego są uniwersalne. Prawda? Więc jest plansza nieznanego i <laughs> czyli pojawia się więcej. Nieznane relikty wchodzą, nieznane mity i plansza nieznanego. No więc się robi ciekawe. Ciekawie. Dobra, są nowe umiejętności badaczy, czy takie same? Szybkostrzelność, nieuchwytność, to chyba nie było. <coughs> Nieuchwytności chyba nie było, więc to jest coś nowego. Tu są opisane scenariusze. No i tu na końcu jest podsumowanie, prawda? Więc idziemy sobie dalej i mamy na BGG Strach przed Nieznanym. Strach przed Nieznanym i zobaczcie, tutaj są różnego rodzaju dodatki jeszcze do tego pokazane, które można łączyć. Niektóre znamy, niektórych nie znamy. Jeżeli chodzi o pliki, to na tą chwilę nic jeszcze nie wrzucono. Jeżeli chodzi o grafiki, to sobie właśnie podejrzymy. Ktoś tutaj już ma pomalowanego chyba troszeczkę stworka. Dobra, i tak się prezentują te figurki ze Strachu przed Nieznanym. Prezentacja. Przepraszam. Tak, no. I Smrit Murze Zemrit. Strach z Nieznama. Tu po rosyjsku. Dobra, i tak się to... O, i ktoś sobie, zobaczcie, wydrukował jeszcze w 3D różne takie elementy, żeby na przykład drzwi i tak dalej, i tak dalej, więc ludzie sobie dorabiają różne fajne rzeczy. Ja chciałem sobie wydrukować mury, ale mi padła drukarka. I dopóki nie naprawię, no to niestety będzie jak będzie.
Prawda? O, i tu są te portale też, prawda, zrobione. Nie, to jest fontanna jakaś życia chyba, nie? Zrobiona. Tu są jakieś kryształki. No, można i tak, nie? Że sobie to jakoś właśnie pourozmaicać. No, bardzo fajnie to wygląda też, nie? Dużo fajnie się gra, mając coś takiego po prostu, nie? Więc jest to na pewno bardzo fajne przygotowanie do sesji. Figurka i tak wyglądają standy jeszcze też ktoś porobił. Nie wiem, czy te standy były dostępne, czy ktoś sobie samemu porobił po prostu. Do tego, co pan Michał Zgódka robi, to Michał Mikołaj, przepraszam. Pan Zgódka robi, to trzeba będzie sobie właśnie też porobić jakieś standy do figurek na przykład, jeżeli ktoś nie ma dostępu do figurek. Dobra, więc no, figurki wyglądają bardzo ciekawie. Jak sobie do tego jeszcze powrócimy, to tak, to trudność jest powyżej połowy 3,20, czyli całkiem, całkiem sporo. Najlepsze jest na dwóch lub trzech graczy. Ja grałem solo trzema postaciami sobie. Bardzo fajnie się gra trzema. Nie trzeba się ograniczać do jednej czy do dwóch postaci. Natomiast tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o pliki wideo, to są 32 pliki wideo. Czy jest już coś po polsku? Jeszcze nic nie ma. Ale jak już ktoś chciałby coś więcej się dowiedzieć, to można sobie wejść też na BGG właśnie i obejrzeć po prostu, czy to instrukcje, czy właśnie unboxingi, żeby zobaczyć po prostu, co w tym jest. Dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej i jest czwarta kampania, prawda? W czwartej kampanii, no jak zwykle do 5 graczy i tak dalej, koszt 400 zł, nie ma tutaj nic taniej, niestety, a szkoda. I tak, 6 nowych badaczy, 6 scenariuszy, które możemy dowolnie łączyć. To są, rozumiem, te dwa nowe stwory w tej podstawce, w tym dodatku. W scenariuszu drugim nie było stworów, a w scenariuszu czwartym są plugawe przygody z rozmachem, piaski Egiptu, portak, upiorna menażeria, rewelacyjna jakość. Rzeczywiście te figurki są bardzo fajnie zrobione. No i kompatybilność po prostu tutaj z wszystkimi tymi poprzednimi częściami. Czyli naprawdę robi się z tego tytuł taki no potężny po prostu. Dobra, słuchajcie, tu mamy wszystkie te komponenty, mamy jakieś dodatkowe kafle terenu i tak dalej, figurki nowych badaczy, ale ich nie ma tak dużo, nie? 2, 4, 6 badaczy chyba tylko jest, tak? Sprawdźmy. 28 plastikowych figurek, 17 planszów kafli, czyli planszy kafli jest naprawdę dużo. Jedna plansza nieznanego, 6 planszy badaczy, 38 kart mitów, czyli badaczy będzie 6 tylko, 90 kart odkryć, po No, 4 karty niepoczytalności, czyli jeszcze dodatkowe, super. Karty scenariuszy oczywiście, potworów scenariuszy, 4 karty przedwiecznych, bo jest jeden przedwieczny, więc ma 4 stadia swojego rozwoju. On ma swojego poplecznika i są nieznane relikty, są też nieznane potwory, nieznane mity, 134 żetony, oczywiście instrukcja. Tu są podlinkowane filmy. Tutaj, jak widzicie, są różne dodatki. Do tego można też dołączyć na przykład tutaj te zestawy Iron Maiden, które mają swoje figurki i karty, które można dołączyć do między innymi Cthulhu Death May Die, do Zombicide'a. Można je też dołączyć do Anka, z tego co widzę, i do Massive Darkness, prawda? Więc można sobie w ten sposób urozmaicić. I mamy teraz instrukcję. Instrukcja ma 8 stron, więc jest bardzo krótka. Nie ma dodatkowych kości. Tutaj są pokazane figurki, karty badaczy, pudełka scenariuszy, dwustronna plansza nieznanego i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o komponenty, prawda? Tutaj są opisane zasady nieznanego, czyli coś, co można łączyć z poprzednimi scenariuszami, prawda? <clears throat> Dobra, można też ustawiać sobie poziomy trudności. Tutaj są opisane scenariusze krótko i podsumowanie zasad na końcu, więc jest to bardzo proste. Dobra, słuchajcie. Tak sprawa wygląda, jeżeli chodzi właśnie o nowości ze sklepu Portal Games, Cthulhu Death May Die. Czy będę to miał? Nie wiem, szczerze mówiąc. Będzie ciężko to zdobyć. Dla mnie to jest, zobaczcie, 500 i tu 400 to jest 900, to jest 1000 zł. Nawet idąc do sklepów z planszówkami, to jest w okolicach 700. Nie mam po prostu takich finansów niestety na tą chwilę, więc być może gdzieś tam będę później szukał tego w drugim obiegu, może jakoś tam lekko uszkodzonych, czy coś w tym stylu po prostu. Na pewno chciałbym swoją kolekcję uzupełnić o to, ale no czas pokaże. Natomiast jeżeli wam się Cthulhu podoba, no to jest pozycja obowiązkowa, absolutnie. Dodaje po prostu masę nowego kontentu i sprawia, że stary kontent, który już mieliście, stanie się jeszcze ponownie regrywalny, będą nowe rzeczy. Jeżeli nigdy nie wchodziliście w Cthulhu Death May Die, to możecie albo kupić kampanię numer 1, albo kampanię numer 3, żeby mieć jakąś podstawkę. Jak wam się spodoba, no to później możecie dokupić czy kampanię drugą, czy czwartą jako dodatki, albo dokupić na przykład jednego z trzech tych Jednego z trzech przedwiecznych po prostu, których dodatkowo można sobie dokupić. Może tutaj zobaczymy. O, bo tutaj jest tak, czarna koza była, prawda? Tutaj ten Ithaqua jest i jeszcze jest Yog-Sothoth. Yog-Sothoth, prawda? Więc to są ten. Ciekawe jest kolorystyka tych pudełek, prawda? Bo tutaj była jedynka, dwójka była na biało, czwórka jest takiej ciemnej tonacji i to nasze jest w jakiej? I to jest taka niebieskawa, prawda? Więc troszeczkę się różnią. Ta kompania druga jak mnie najbardziej odstaje swoim kolorem po prostu, nie? Natomiast cała reszta jest po prostu super. Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo. Zapraszam do zainteresowania się ofertą. Natomiast ja proszę Was o subskrypcję, o łapki w górę. Kanał powolutku, bardzo powolutku, ale jednak się rozwija. Liczę na to, że do 200, 250, może chciałbym do 300, ale no mamy 1/3 listopada, więc do 300 nie dojdziemy. Mam nadzieję, że do tych 200 subskrybentów dojdziemy do końca listopada, natomiast no fajnie byłoby się szybciej rozwijać. Dzięki temu, no, po pierwsze, każda subskrypcja to jest duża zachęta, żeby robić dla Was nowe gry, a po drugie też łatwiej byłoby wejść we współpracę recenzenckie i móc Wam opowiadać o nowościach tylko. Mam bardzo dużo gier, które są starsze, niektóre z nich nawet niedostępne, ale też fajnie byłoby móc ogrywać te nowe rzeczy. Nie wszystkie, bo głównie te, które by mnie interesowały, czyli przede wszystkim gry z wariantem oficjalnym, ale także nieoficjalnym wariantem solo. Więc jest, no, ja robię content, a wy pomagacie rozwijać. Piszcie także komentarze, to bardzo pomaga YouTube'owi. On lubi, algorytm YouTube'a lubi, jak jest subskrypcja, jak są łapki w górę pod filmami i są dłuższe komentarze. Dłuższe w sensie, że może tam być jedno zdanie, ale takie no dość długie, nie dwu, trzy, pięciowyrazowe, bo to jest za krótko, ale już przy dłuższych jest jak najbardziej. Natomiast im więcej takiego dialogu, komentarza jest pod danym filmem, tym po prostu są większe szanse, że YouTube taki film by pokazał, po prostu nie obcinał zasięgów i tak dalej. Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo, pozdrawiam i widzimy się w kolejnym filmie.